Od zera do milionera. W tej serii na four life gram na zupełnie innym koncie i posiadając zero life pointsów, moim celem jest zarobić milion złotych, opierając się głównie na handlu pojazdami na giełdzie. No i pewnie mogą się pojawić pytania, w jaki sposób zarobiłem swoje pierwsze pieniądze, skoro mam zero life pointsów. To konto powstało w dwa tysiące dwudziestym roku. W tamtych czasach popularnym sposobem było kampienie domków na serwerze. Po prostu jeździłeś sobie po mapie, zapisywałeś sobie domki, które za niedługo wygasają i po prostu co jakiś czas przyjeżdżałeś i jeżeli okazało się, że gracz nie opłaca domku, to po prostu on się zwalniał i mogłeś sobie go wykupić po kwocie czynszu. Tak więc w taki sposób, wystawiając sobie te domki na forum, udało mi się zarobić pierwsze parę tysięcy. Chodząc po giełdzie napotkałem na gracza, który sprzedawał Waltona jeden sześć w wersji N D. Po krótkiej rozmowie okazało się, że ma tych Waltonów więcej, bo ponad dziesięć sztuk. Jeśli wezmę je wszystkie razem, to może mi je sprzedać w atrakcyjnej cenie.
Cenie.
Walton w tej wersji katalogowo kosztuje około osiem tysięcy złotych u cygana i około sześć tysięcy złotych na giełdzie. Zaproponowałem więc cztery tysiące złotych za sztukę, co dawałoby naprawdę bardzo fajny zarobek. A po krótkiej negocjacji gościu się zgodził, jednak jadąc do urzędu zorientowałem się, że mam jedynie trzydzieści siedem tysięcy pięćset i brakuje mi dwa tysiące pięćset, żeby w ogóle zrobić ten zakup.
I
Zapytałem więc gracza, który podwoził mnie do urzędu, czy nie chciałby pożyczyć mi. Jak się okazało, natrafiłem na bardzo pomocnego gracza, który pożyczył mi ten hajs i dzięki czemu udało mi się zakupić łącznie dziesięć Waltonów za kwotę czterdziestu tysięcy złotych.
a jak złoty.
Wystawiłem jak na razie jedną sztukę tego Waltona, a jako że był już późny wieczór, to postanowiłem dokończyć sprzedaż jutro. Następnego dnia, stojąc na giełdzie i wysyłając ogłoszenie sprzedaży Waltonów, podjechał do mnie gracz na motocyklu i zapytał, ile minimum za całość. Po długiej i naprawdę męczącej negocjacji udało mi się gościa przekonać na pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Łącznie na Waltonach udało mi się zarobić jedenaście tysięcy pięćset złotych, a mając już ponad pięćdziesiąt tysięcy przyszedłem na droższą giełdę i udało mi się wynegocjować Stalliona jeden sześć w wersji Cabrio za jedynie dwadzieścia trzy tysiące. Była to bardzo dobra cena, ponieważ katalogowo taki model kosztuje około czterdzieści tysięcy złotych.
C. Wystaw
Wystawiłem go sobie za trzydzieści dziewięć koła do negocjacji i poszedłem szukać kolejnych okazji. Kolejnym samochodem był to Vincent Sedan jeden cztery z małą atrapą Nitra, kupiony za dziesięć koła.
K.
Sama atrapa jest to około dziesięć koła, a Vincent w samej wersji to dziewięć dziesięć.
T. Oczywiście.
Oczywiście przy takich autach nie doliczamy pełnej wartości tuningu, więc wystawiłem go za szesnaście tysięcy pięćset, a zainteresowanie było naprawdę ogromne, bo ledwo co zdążyłem nim zaparkować i już stało przy nim kilka osób.
Z.
Zainteresowanie było na tyle duże, że poszedł od razu za trzynaście tysięcy, co daje nam trzy tysiące czystego zysku.
Ku.
Chodząc po giełdzie dalej, napotkałem na gracza, który męczył się ze sprzedażą Buffalo jeden dwa z dodatkowym kluczykiem. Zaproponowałem mu więc trzydzieści dwa tysiące i niestety po raz drugi zaliczyłem kolejną wpadkę, Bo okazało się, że nie mam trzydziestu dwóch tysięcy, tylko dwadzieścia osiem koła i musiałem mu donieść trzy tysiące w raty. Buffalo jest dosyć pożądany wśród nowych graczy, więc wystawiłem go za pięćdziesiąt tysięcy do negocjacji. W międzyczasie, gdy Buffalo stał na giełdzie, znalazł się chętny na naszego wcześniej kupionego Staliona. Gracz napisał, że aktualnie ma tylko dwadzieścia dziewięć koła, a jako że czas to pieniądz i mogłem zarobić szybko kilka tysięcy, to w sumie zgodziłem się i zarobiłem na tym Stalionie siedem tysięcy złotych. Następnego dnia zakupiłem Sabrę jeden cztery z licznikiem za dwadzieścia pięć tysięcy, co było bardzo niską kwotą, biorąc pod uwagę, że katalogowa wersja kosztuje trzydzieści osiem tysięcy. Postanowiłem go pomalować za sto pięćdziesiąt złotych, żeby był bardziej atrakcyjny i żeby lepiej wyglądał dla nowych graczy i wystawiłem go za czterdzieści osiem tysięcy do nego. Po kilku godzinach dostałem ofertę dwadzieścia osiem koła i ostatecznie wynegocjowałem za dwadzieścia dziewięć, co dało cztery tysiące zysku. Jak się okazało, wcześniej kupione Buffalo nie było strzałem w dziesiątkę. Myślałem ogólnie, że zarobię z dziesięć tysięcy, jednak zainteresowanie było naprawdę bardzo nisko. Po jednym dniu stania sprzedałem je za trzydzieści siedem tysięcy pięćset, co po spłacie wcześniejszego długu daje jedynie tysiąc pięćset zysku. Kolejną okazją była to Tahoma jeden cztery z e-transporterem i felgami za dwadzieścia tysięcy. Felgi od razu zdemontowałem, przez co Tahoma wyszła mnie siedemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. Bardzo zależało mi na tym zakupie, bo sam e-trans wychodzi piętnaście koła, a Tahoma u cygana to trzydzieści pięć. Myślałem, że sprzedam ją za czterdzieści tysięcy, niestety sprzedaż była czasochłonna i ostatecznie oddałem ją za dwadzieścia pięć, co i tak było spoko, bo zarobiłem sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, ale wiem, że w sumie mógłbym więcej, ale jak wiadomo, czas to pieniądz. Następnie kupiłem Fortunę jeden sześć z licznikiem za trzydzieści trzy tysiące. To jest ogólnie auto klasy średniej, a jej wersja salonowa to około sześćdziesiąt tysięcy. Co z samym licznikiem daje naprawdę bardzo fajną okazję, bo ponad pięćdziesiąt procent taniej niż jest w salonie. Wystawiłem ją sobie za pięćdziesiąt tysięcy do negocjacji, a w międzyczasie, mając jeszcze czterdzieści trzy koła, dokonałem kolejnych zakupów, bo kupiłem Feniksa jeden cztery z licznikiem i wlotami na masce za osiemnaście koła. Wloty oczywiście zdemontowałem, dostałem tysiąc czterysta, przez co taki Feniks wyszedł na szesnaście tysięcy sześćset, a katalogowa wersja tego Feniksa to czterdzieści sześć koła, a on miał oczywiście jeszcze licznik, więc wystawiłem go sobie za czterdzieści siedem tysięcy do negocjacji. Ogólnie ten sam gościu, co sprzedał mi tego Feniksa, miał jeszcze Mesę jeden sześć z szybami czterdzieści procent i dodatkowym kluczem. Podobno gościu potrzebował kasy, więc po taniości dodatkowo sprzedał mi jeszcze Mesę za dwadzieścia dwa tysiące, gdzie realna jej wartość to około sześćdziesiąt pięć koła oraz Moonbeama jeden cztery za tysiąc osiemset złotych. A jako że mieliśmy już cztery dosyć tanio kupione samochody, to pomyślałem, że łatwiejszym sposobem będzie je po prostu wymienić za jeden droższy pojazd i podjechałem na droższą giełdę L V. Jak się okazało, gościu, który miał Burrito jeden sześć z lampami, szybami i innymi dodatkami, który był warty około sto sześćdziesiąt tysięcy, zgodził się na naszą propozycję wymiany za Feniksa, Fortunę, Mesę oraz Moonbeama. Nasze cztery samochody wyszły nas siedemdziesiąt trzy czterysta, a ten pojazd był warty ponad sto sześćdziesiąt tysięcy. Taki pojazd jest dosyć ciężko sprzedać za samą gotówkę, więc pomyślałem, że pójdę w wymiany. Ostatecznie udało mi się go wymienić za Premiera jeden sześć z A P jeden, A B S-em i innymi dodatkami. Postanowiłem, że wszystko zdemontuję i zostawię jedynie A P jeden oraz licznik, którego nie mogę zdemontować, i dzięki temu dostałem dwadzieścia trzy tysiące z samego demontu i później Premiera wymieniłem za Sentinela Coupe jeden sześć z licznikiem oraz felami, którego końcowo udało mi się sprzedać za dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Gdybym poczekał troszeczkę dłużej, wiadomo, mógłbym dostać z dwadzieścia tysięcy więcej, ale zależało mi oczywiście na czasie i łącznie na Burrito udało mi się zarobić czterdzieści cztery tysiące sześćset. No i podsumowując, w tym filmie udało mi się zarobić ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych, a nasz majątek wynosi już prawie sto dwadzieścia tysięcy, czyli dwanaście procent progu do miliona.